Witam Państwa serdecznie, Michał Pietrzyca, piątek 25 marca, 6:09. To są komentarze indeksowe Bossafx. Zapraszam do wysłania krótkiej analizy technicznej wybranych instrumentów futures na indeksy giełdowe. DAX na platformie Bossafx zakończył wczorajszy handel w rejonie 9933 punkty i 30 setnych. Minimalnie poniżej takiego lokalnego oporu 9949 i 9956. Wyjście ponad tą górną barierę w układzie H1 dałoby taki sygnał już long breakout w stronę 10 092 punkty, gdzie mamy wyraźną barierę, przy której możemy zbudować prawe ramię formacji RGR po wcześniejszych wzrostach i utworzenie tutaj, umocowanie oporu byłoby dosyć ryzykowne. To potwierdziłoby tutaj szczyt na poziomie tutaj oporu 10.141. Dałoby to w układzie liniowym wyrysowanie niższego szczytu lub podwójnego względem poprzedniego, ewentualnie formacji RGR, a to implikowałoby ruch w stronę 9568. W związku z powyższym kreślone dołki tutaj przez 17 marca, a 22 marca przez wczorajszą sesję, coraz to wyższe dołki, coraz to wyższe szczyty nie pozwalają. Jest obóz graczy, który nie pozwala na takie spostrzeżenie, że tutaj mamy jakieś ważne triggery opory, tylko właśnie teraz powinien zgrać to technicznie ponad 10 tysięcy punktów, 10 140 wyprowadzić i ruch otwiera się na stronę 11 tysięcy punktów z zastrzeżeniem braku przełamania bariery 9877, ewentualnie 9748. Natomiast pamiętajmy, że korekty chodzą tak trzyfalowo, A, B, C przeważnie. Jest to taki minimalny zakres korekt, gdzie niekoniecznie zasięg C korekty musi wypaść liniowo poniżej poprzedniego dołka, ewentualnie może być to dolny cień. I na tej podstawie widzimy, że ta dwudniowa fala przeceny dała nam coś więcej niż tylko korektę ABC. Rozwinęła się nam tutaj w układzie H1 tendencja. Tendencja, na podstawie której średnia 55 została przecięta przez średnią z 22 godzin. I to pokazuje nam taki sam moment, jak mieliśmy na przykład 17 marca, czy tutaj 10, 11 marca, że popyt znalazł się w trudnej sytuacji, gdzie podaż dowodzi i szybkie zawrócenie tej średniej z 22 ponad 55 odwołałoby tą przecenę, o której ewentualne tu formacje liniowe mówią.
No i w takim układzie trzeba poczekać na rozstrzygnięcie, przełamanie jednej ze wskazanych barier i ewentualne zachowanie lub przecięcie wskazanych średnich zadecyduje o dalszym takim średnioterminowym kierunku. Z kolei S&P 500 zakończyły wczorajszy handel w rejonie 2029 punktów i widać, że tutaj reakcja na 2014 punktów była. Trzy razy taki dolny spike, dolny cień przetestował ten poziom i już po pierwszych dwóch czarnym i białym korpusie i dolnych cieniach można było stwierdzić, że to bariera jest ważna. I na tej podstawie został wykreowany dynamiczny ruch, który pozwoli zanegować przedstawiony sygnał na średnich z 55,2 okresów, jeżeli będzie kontynuowany. Jeżeli to 2014 nie zostanie przełamane, to możemy spokojnie oczekiwać testowania 2036, nawet 43, ale tak jak na DAX-ie, te bariery muszą zostać przełamane, żebyśmy mogli tutaj oczekiwać czegoś więcej. Natomiast wybicie przez 2014 w dół to ruch w stronę 1993 punkty. I to taki zasięg minimalny. Zobaczmy na Dow Jonesa, na zamknięcie wczorajszej sesji 17461. Również tutaj bariera 17300 została przetestowana, czyli taka bariera zwrotna, która wcześniej była oporem, teraz jest tutaj takim lokalnym wsparciem. Na tej podstawie już ostatnio ją wyznaczyliśmy, a więc teraz przebicie przez 17505, 542 otwiera nowy zasięg wzrostu w stronę 18 tysięcy punktów, ale przejście przez 17300 to ryzykowny ruch w stronę 17 061 punktów. I na Dow Jonesie również trwa korekta spadkowa z opcją jej rozwinięcia. Podobnie jak na FW20, gdzie średnia z 55 okresów H1 została przecięta przez średnią z 22 okresów. Mieliśmy w tym tygodniu pivot przy 1927 punktów i wczorajszy handel doprowadził ponownie do odwrócenia pozycji z short na long według takiego ujęcia pivotów. Natomiast jeżeli ten przedstawiony układ średnich, że szybsze są poniżej wolniejszych i te wolniejsze zaczynają nam opadać, jeżeli zostanie on zachowany, to w nowym tygodniu przebicie się przez nowy pivot, prawdopodobnie nieco niższy niż 1927 punktów, a doprowadzi nam do ruchu w stronę 1887, gdzie już powinniśmy mniej więcej się znaleźć, ale relatywnie zachowaliśmy się mocniej od otoczenia, od rynków rozwiniętych. Natomiast widać, że na FW20 mamy podwójny szczyt 1961, tak? I to jest ryzykowna formacja, która mówi, że musimy przetestować rejon 1887. Natomiast zastrzeżenie położyłbym na tym, że średnia 55 nie zostanie przecięta przez średnią z 22 okresów H1. Jeśli takie przecięcie propodażowe zostanie zachowane, to najpierw testujemy 1887, a rozwinięcie trendu spadkowego to ruch w stronę 1800 punktów. Dziękuję za uwagę. Mówił dla Państwa Michał Pietrzyca.